Nowy Brzask. Alicja obudziła się na kanapie, którą dzielili z dwójką dzieci. Materac w sypialni był od dawna przeżarty przez wilgoć. Wczoraj dostała wypowiedzenie. Mały butik z odzieżą używaną, gdzie pracowała, zamykał się na dobre. W portfelu pustka, a czynsz za 2 dni. Czuła na karku oddech samotności. Mąż wyjechał rok temu, szukając pracy za granicą i słuch po nim zaginął. Matka, od lat zmagająca się z chorobą, wymagała stałej opieki. Alicja pamiętała jej drżące dłonie, gdy próbowała podać sobie herbatę. Trudności piętrzyły się jak góry. Od tygodni jadła głównie ziemniaki i najtańsze pieczywo. Dzieci miały jeszcze mleko, ale niewiele więcej. Ciało Alicji bolało z niedożywienia i chronicznego stresu. Każdy poranek był walką o to, by wstać z łóżka, ubrać dzieci w czyste, choć znoszone ubrania i wysłać je do szkoły, zanim sąsiedzi zauważą, że coś jest nie tak. Wstyd ściskał ją za gardło, dusił. Kiedyś miała marzenia, plany. Teraz liczyła tylko na to, by przetrwać kolejny dzień. Przeglądała internet w bibliotece, szukając jakiejkolwiek pracy Pontissino. Oferty były rzadkie, a wymagania wygórowane tętą. Bez studiów, bez konkretnych kwalifikacji poza sprzedażą, czuła się bezużyteczna. Wieczorami, gdy dzieci spały, płakała w poduszkę, cicho, żeby ich nie obudzić. Myślała o kredytach, które rosły, o braku perspektyw. Każdy dzień był powtórką poprzedniego, pozbawioną nadziei. Korespondencja z banku przychodziła coraz częściej, listy z groźbami, upomnieniami. Oddech stawał się płytki, płuca paliły. Pewnego popołudnia, siedząc na ławce w parku, usłyszała rozmowę dwóch kobiet o lokalnym centrum wsparcia. Oferowali kursy zawodowe, pomoc w znalezieniu mieszkania. Alicja poczuła maleńką iskierkę. Następnego dnia, po odprowadzeniu dzieci, z drżącymi rękami otworzyła drzwi centrum. Miła pani w okularach uśmiechnęła się. W czym mogę pomóc? Alicja opowiedziała swoją historię. Dostała listę mieszkań komunalnych, informacje o darmowych posiłkach dla dzieci i skierowanie na kurs spawacza. Jest duże zapotrzebowanie, usłyszała. Wieczorem zjadła ciepły posiłek w jadłodajni. To był mały, ale prawdziwy początek. Poczuła, jak napięcie w ramionach powoli ustępuje.